Klasztor Twój, niech nas Twoja przez i Ewę dzień żył. Miło Boga ze
Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na Eucharystii w miejscu w XIII wieku stworzyła z miłości do Pana Jezusa księga. Po śmierci swojego męża Bolesława założyła klasztor sióstr świętej Klary z Miejsce. Ono było rozbudowywane. Tego miejsca miłość i miłosierdzie. Motywy, którymi posługiwała się, które były.
Ufając Bogu, Bożej Opatrzności. Bogu. Chcemy dzisiaj zawierzać przez jej ręce nasze troski. Martwimy się. Na niektóre mamy wpływ, na niektóre nie mamy żadnego wpływu. I chcemy złożyć w ołtarzu wszystko, co składa się na nasze momenty, kiedy jest nam, boimy się. Bardzo cieszę się, że dzisiaj jest z księdzem opiekunem, księdzem Sławomirem. Bardzo serdecznie Was witam. Najświętszą prosząc o Bożą opiekę Matki dla pielgrzymka i ich Ksiądz świętszą ofiarę sprawuje w intencji Teresy, natomiast miłosierne pamięci Bronisławy Samek.
Bracia i siostry, abyśmy godnie mogli sprawować tę najświętszą ofiarę. Teraz Pana Boga za Panie Synu Boży, który z Maryi Dziewicy stałeś się naszym nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, Synu Człowieka, gdzie sądzić żywych i umarłych. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, nas do życia wiecznego.
Chwała Bogu, Bogu, ludziom dobrej woli. Błogosławimy Cię, wielbimy, sławiamy Cię, składamy. Boże, Boże.
Jednorodzony, Jezu Chryste, Boże, Synu Ojca, który grzech świata, zmiłuj się nami.